Słuchajcie, dobra informacja dla tych, którzy posiadają fotowoltaikę bądź chcą posiadać fotowoltaikę i od 15 grudnia złożą o dofinansowanie na fotowoltaikę. Zostały podniesione kwoty dofinansowań na fotowoltaikę i na fotowoltaikę z magazynem energii. Zapraszam na odcinek. Minister Moskwa poinformowała podczas konferencji, że zostanie podniesiona dopłata na tak zwany Mój Prąd 4.0. Od 15 grudnia będzie można skorzystać z większego dofinansowania. Zmiany są odpowiedzią na inflację gospodarczą oraz rosnące koszty montażu urządzeń. Co z osobami, które skorzystały już z tego dofinansowania? I tu ciekawa sytuacja, oczywiście zapraszam do przeczytania materiału, który załączę, materiał Globenergia. Bardzo dziękuję całej redakcji Globenergia, która cały czas, że tak powiem, trzyma rękę na pulsie. Dla wpłaconych już wniosków koszty kwalifikowane zostaną ponownie przeliczone względem nowego poziomu dofinansowania i jeżeli przysługiwać będzie zwiększony poziom dofinansowania, wypłacone zostanie różnica między otrzymaną dotacją a dotacją, jaką otrzymałby wnioskodawca po zmianie poziomu dofinansowania. Więc jest to na pewno dobra informacja. Oczywiście też pamiętamy o tym, że ci, którzy byli na starych zasadach, przechodząc na nowe zasady, a nie dostali wcześniej tego dofinansowania, była taka pewna graniczna, która mówiła o tym, od kiedy, jeżeli założyliśmy instalację fotowoltaiczną bądź instalację z magazynem, jeżeli przejdziemy na nowe zasady, to dostaniemy dofinansowanie i oczywiście też mogą na tym nowym prądzie 4.0, czyli z tymi nowymi stawkami też przystąpić, no ale oczywiście jeżeli to sobie dobrze przemyślimy, no to chyba nie do końca warto, gdyż wtedy musimy zrezygnować z naszego prosumenta, czyli nie będziemy rozliczani na net meteringu, tylko będziemy rozliczani na net billingu, czyli nie będziemy mogli sobie odkładać tych kilowatogodzin. A wiadomo, że większość tych, którzy chociażby ogrzewają pompami ciepła czy w inny sposób elektryczny, no to po to zakładały fotowoltaikę, żeby właśnie móc skorzystać z tego net meteringu. No dobra, to przejdźmy może do kwot, jakie teraz są zaproponowane. Jeżeli korzystamy z dofinansowania na samą fotowoltaikę, to zamiast 4000, jakie było do tej pory, będzie 6000 zł od tego oczywiście czasu, czyli od 15 grudnia, jeżeli złożymy nasz wniosek, bądź przysługuje nam po przeliczeniu, jeżeli złożyliśmy od kwietnia.
A jeżeli to jest instalacja z magazynem energii, no to w takim przypadku dofinansowanie 7 tysięcy do mikroinstalacji PV zamiast 5 tysięcy i 16 tysięcy do magazynu energii zamiast 7,5 tysiąca. No powiem Wam, że tutaj to jest bardzo ciekawy temat, bo 16 tysięcy do magazynu energii to już zaczyna się robić ciekawie, bo jeżeli na przykład weźmiemy tak pod uwagę taki magazyn energii, który chociażby ja posiadam, czyli tego Huawei'a Lunę, no to powiedzmy dziesiątka kosztuje w granicach 30 tysięcy złotych, no i wtedy 16 tysięcy, no coś zaczyna się to ciekawie. Wydłużony termin w programie. Według pierwotnych założeń program Mój Prąd miał zakończyć się w grudniu 2020 roku. Rząd dokonuje zmiany także w tym obszarze. Nabór wniosków trwający od 15 kwietnia roku został przedłużony do 31 marca 2023 roku. Ciekawe, jakie jest drugie dno. Oczywiście nie będziemy się doszukiwać, ale temat jest ciekawy. Czyli słuchajcie, jeśli... O, tutaj pani Moskwa na konferencji, jak to się cieszy, jak podnoszą te stawki, no i bardzo dobrze. Po to to podaję, no bo chcę być na bieżąco, podawać Wam tego typu informacje, ponieważ oczywiście jeżeli ktoś założył instalację, a nie skorzystał z tej dotacji, no to czemu nie? Oczywiście dotacje są złe, każdy o tym wie, ale lepiej mieć złą dotację na koncie, niż jej po prostu nie mieć. No ale to oczywiście jak tam sobie kto uważa, nikt do niczego nikogo nie zmusza, więc to jest kwestia wyboru. Jeszcze tutaj jest jeden bardzo ciekawy zapis, który Wam też przeczytam. Oprócz tego można uzyskać środki w wysokości do 5000 na magazyn ciepła lub 7,5 tysiąca złotych na magazyn energii elektrycznej. No to magazyn energii elektrycznej, no to już Wam powiedziałem, ale magazyn ciepła jest też taką ciekawą rzeczą. No i tutaj jest bardzo ważna informacja również. Wnioskodawcy, którzy otrzymali już wypłatę dofinansowania w ramach Mój Prąd 4.0 w poprzedniej wysokości, otrzymają dopłatę i nie będą musieli składać nowego wniosku, ale tu jest chyba jeszcze ważniejsze. Kwoty dofinansowania nie mogą przekroczyć 50% poniesionych kosztów. Maksymalna kwota dofinansowania może wynieść 31 tysięcy złotych przy założeniu instalacji fotowoltaicznej, magazynu energii i ciepła. Rzecz, jeżeli zastosujemy do magazynu energii bądź magazynu ciepła system HEMS EMS, to jest taki system zarządzania tą energią, możemy dostać również dodatkowo 3000 zł. Ale tak jak już powiedziałem tutaj wcześniej, maksymalna kwota tego dofinansowania przy założeniu, że montujemy pompę ciepła, magazyn energii ciepła i jeszcze system zarządzania, jest to 31 tysięcy złotych i nie więcej niż 50% Kosztów kwalifikowanych. Bardzo ciekawa informacja. Prąd na pewno będzie szedł w górę, więc jeśli ktoś Wam mówi, że fotowoltaika się nie opłaca, nie słuchajcie. Zawsze to, co wyprodukujemy, powtórzę to już 1 745 raz. Oczywiście instalacja kosztuje i instalacja musi się w jakimś tam czasie zwrócić i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wiemy. Też nie jest wieczna, to też wszystko wiemy, ale ważne jest to, o czekajcie, tutaj jakiś paproszek. Ważne jest to, że to, co wyprodukujemy u siebie, to za to nie zapłacimy, tylko jest to naszą energią wyprodukowaną u siebie. No i dodatkowo jeszcze, to już tak może tym się narażę bądź nie, ale zawsze jeżeli jesteśmy w stanie coś wyprodukować, energię i mniej, że tak powiem, pobierzemy, no to też troszeczkę działamy na to nasze otoczenie. Życzę Wam miłego dnia, oczywiście składajcie wnioski i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć. Słuchajcie, bardzo wszystkim dziękuję tym, którzy subskrybują kanał, ale bardzo dużo osób jeszcze nie subskrybuje kanału i musicie też uważać na ten przycisk, który jest na dole, jeżeli chcecie zasubskrybować, bo ten przycisk zmienił trochę kolor. On był kiedyś czerwony, jak był niezasubskrybowany, teraz jest taki szary i jeżeli jest dzwoneczek obok, to wtedy subskrybujesz, a to naprawdę pomoże mi w rozwoju kanału i dlatego bardzo Cię o to proszę, jeśli nie subskrybujesz, a interesują Cię treści z tego kanału, to bardzo Cię proszę, abyś kliknął ten przycisk. To naprawdę daje takiego powera do działania. Dziękuję, cześć.